Dzisiaj to ja jestem taka wściekła, że już mi się po prostu płakać chce na to wszystko. Ogólnie zacznijmy od tego, że jest syf wszędzie, a ja nienawidzę mieć bałaganu, bo jak ja mam bałagan wokół siebie, to po prostu, no, o sam ten bałagan mi się płakać chce. Dwa, byłam z Liamem u lekarza, no i niby wszystko jest okej, ale podejrzewam, że ma katar alergiczny, z czym wiążą się też inne rzeczy, o których nie będę tutaj mówić. Więc muszę iść do fastlege, żeby zlecił mu jakiś, nie wiem, test alergiczny, cokolwiek, bo już ponad miesiąc ma katar bez przerwy i to nie jest taki zwykły katar, tylko po prostu zatkany nos, na którego nic nie działa, dosłownie nic, żadne leki, sól morska, sól fizjologiczna, żadne inhalacje, nic. W dodatku, słuchajcie, kurier zgubił moją paczkę. Kurier zgubił moją paczkę. Po prostu z tą paczką to już jest... Z tą paczką to już jest tyle zachodu. Ja Wam opowiem może później, jak się ogarnę, o co chodzi z tą paczką. Ale zgubił moją paczkę. Miał mi ją dostarczyć z Polski do Norwegii. Po czym dostarczył ją z Polski do Polski. I w dodatku ktoś się za mnie podpisał. Czajcie to. Ktoś się za mnie podpisał. I jest, że paczka została odebrana, przeze mnie podpisana, a słuchajcie, wtedy co kurier ją niby doręczył, to po pierwsze nie było nikogo w domu, a po drugie na paczce ma adres norweski, a on to dostarczył do Wrocławia. Nie no, po prostu jest, nie, ja już po prostu dzisiaj mam dość, nie? Jest godzina 13, jest syf, obiad niezrobiony, paczka jest zgubiona, zaraz muszę iść po Nadię, a w dodatku jeszcze jest nieposprzątane, nic nie jest ogarnięte.
Dzień dobry, Misiuniu. A dzień dobry, Misiuniu. Jak się panu spało? Wyspałeś się? Wyspałeś się? Założymy porteczki. Tak? A co ty taki zadowolony? Taki zadowolony. Tak? Cały czas się uśmiechasz do mamy. Tak. Ty się nawet w takich sytuacjach uśmiechasz. Buziuńkę trzeba jeszcze posmarować. Jeszcze buziuńkę trzeba posmarować. Nie dotykaj.
Dzisiaj na obiad będzie lasagna. Sos mam już zrobiony. Ja za lasagne robię za każdym razem inaczej, w zależności od tego, jakie składniki <laughs> mam akurat w domu. Tutaj dodałam cebulę, czosnek, pora, marchewkę, paprykę. Do tego było mięso. Dodałam tutaj też bulion. Jak się to nazywa? Taki sos pomidorowy jakby, jak do pizzy. Dodałam trochę koncentratu pomidorowego wyjątkowo, dlatego że miałam za mało tamtego sosu, a po prostu chciałam zużyć, a nie chciałam kupować nowego, żeby później leżał. No i do tego dodałam przyprawy, pieprz. Nie dodawałam soli, bo dodałam bulion, który był słony, ale właśnie pieprz, paprykę słodką, dodałam do tego zioła prowansalskie. I coś jeszcze? Nie wiem. Nie wiem, ja to wrzucam, co popadnie. W każdym razie sos mam już gotowy. No i teraz będę czekała, a wszyscy jak będą mieli już wrócić do domu, no to wtedy będę składała to w całość i przed samym przyjściem mojego męża będę zapiekała wszystko w piekarniku. Być może później Wam pokażę.
Spróbuję Wam tak szybciutko opowiedzieć, o co chodzi z tą moją zagubioną paczką. Mianowicie, jakiś czas temu widziałam na TikToku filmik jednej pani, która polecała kurtki, które są 4 w jednym, czyli zwykła kurtka, kurtka z panelem, który można dopiąć na brzuszek ciążowy, kurtka z panelem, który można z przodu dopiąć na nosidło i ten sam panel można dopiąć też z tyłu, jeżeli nosicie starsze dziecko na plecach, w nosidle. No i ta pani polecała taką kurtkę. Ona akurat mówiła, że kupiła ją używaną. No i ja sobie znalazłam właśnie te kurtki. No i trochę się zmartwiłam, dlatego że czas oczekiwania to było 14 dni, a mój mąż zjechał do Polski na tydzień i niestety nie zdążyłaby ta kurtka do mnie dotrzeć. Dlatego ja napisałam na Instagramie do tej pani, która szyje te kurtki, czy byłaby możliwość, żeby ona mi wysłała coś od ręki. Bo być może ma jakąś kurtkę po prostu w rozmiarze S na zbyciu, którą już ma gotową, uszytą. Niekoniecznie musi być ten wzór, który ja chcę. Może być nawet inny, byleby dało się ją wysłać jak najszybciej. No i pani mi odpisała, że ma tą kurtkę, akurat taki sam wzór, jaki chciałam, taki sam rozmiar. Natomiast ona mi odpisała 3 dni później. Ja do niej
Ona mi odpisała tak jakby 3 dni później w czwartek, a mój mąż w niedzielę rano już leciał do Polski. I ja się jej zapytałam, czy dałoby radę, żeby to dotarło do soboty, no bo później nie będzie miał mi kto tego odebrać. Pani powiedziała, że tak, bez problemu do paczkomatu dojdzie. Więc ja zamówiłam do paczkomatu, wszystko było ok. Natomiast ta pani zamiast wysłać mi tą paczkę do paczkomatu, wysłała mi ją do domu, w dodatku na zły adres. Zupełnie nie mój adres, więc ta paczka nie dotarła. Ja to zobaczyłam dopiero wtedy, kiedy ona nie dotarła. No i przekierowałam ją do paczkomatu, żeby po prostu nie zginęła. Pisałam do tej pani, że ta paczka do niej wróci, no bo no niestety nie mam jej kto odebrać. Ta pani powiedziała, że okej, że ona mi ją wyśle do Norwegii. No i rzeczywiście miała mi ją do tej Norwegii wysłać. Minęło, nie wiem, z 10 dni, piszę do tej pani, co z tą paczką. Pani mi odpisała, że zwrot do niej nie dotarł, dlatego że InPost zablokował jakby tą paczkę, nie mam pojęcia, o co tam chodziło. W każdym razie powiedziała mi, że ona będzie szyła tą kurtkę na nowo. Okej. Potem czekałam kolejne jakieś 15 dni, już dawno zdążyłam zapomnieć o tej kurtce, ale mój mąż mnie tak truje codziennie, co z tą kurtką, ile będziesz czekać na tą kurtkę, na dworze 3 stopnie, a ty nie masz kurtki. No i ja też już się zaczęłam przez to wszystko denerwować, no bo ileż możecie czekać na kurtkę? I piszę do tej pani, co z tą moją kurtką? Odpisała mi, że jutro wyślę. Więc to już był praktycznie miesiąc, jak ja czekałam na tą kurtkę. Pani mi ją postanowiła wysłać. Wysłała ją FedExem, przez jakiś tam Globe Courier, FedExem to szło. Mieli mi to dostarczyć, natomiast ta paczka została w Warszawie zablokowana, bo nie było wszystkich wypełnionych dokumentów. Ta pani po prostu nie wypełniła dokumentów przewozowych. I tam brakowało faktury, i brakowało wypełnienia jakiegoś dokumentu, gdzie było wypisane, z czego została uszyta ta kurtka, jaki jest jej skład i mnóstwo innych rzeczy. No i ja napisałam do tej pani, że im brakuje takich dokumentów, ona miała to wysłać, nie wysłała. Oni zamiast pisać do tej pani, piszą do mnie, ja im piszę, że ja nie miałam nigdy w rękach tej kurtki, ja nie wiem, z czego ona została zrobiona, dlaczego ja mam wysyłać im jakieś dokumenty przewozowe, skoro to nie ja wysyłam paczkę i to nie ze mną powinni się kontaktować. Oni zamiast z tą panią to kontaktują się ze mną. Tłumaczyłam im przez tydzień, że mają się z tamtą panią skontaktować. Prosiłam tamtą panią, żeby im wysłała te dokumenty. Ona twierdziła, że wysłała. Oni twierdzili, że oni od niej nic nie dostali. W efekcie kurtka została oznaczona jako dostarczona i podpisana przeze mnie. Było nawet podpis mój tam w tym, że niby ja to podpisałam, ja to odebrałam, a ja żadnej paczki nie odebrałam. Paczki nigdzie nie było, paczka była jako zgubiona. Zgłosiłam spór, gdzie jest moja paczka, dlaczego ona nie została dostarczona. Oni mi powiedzieli, że została dostarczona do Wrocławia.
A miała zostać dostarczona do Bergen. I ja dalej zaczęłam dociekać, ale gdzie wy żeście ją zostawili? Proszę mi powiedzieć w ogóle, jak do Wrocławia, jak to miało być do Bergen? I mieli jeden adres dostawy, a oni w końcu drugi. Ta paczka zginęła, a potem stwierdzili, że no oni to w sumie odsyłają tą paczkę, bo nie było wypełnionych dokumentów i paczka została odesłana. Ja już czekam na tą paczkę półtorej miesiąca, na tą kurtkę. I aktualnie w dalszym ciągu nie mam ani pieniędzy, ani kurtki, ani aktualnie to nie ma w ogóle paczki, bo nie wiadomo, co się z tą paczką stało. Niby jest jako dostarczona, a oni twierdzą, że to jest jakiś zwrot zrobiony, więc ani ja nie mam tej paczki, ani ta pani nie ma tej paczki, paczka z powrotem zginęła. Więc ja nie wiem, co ja mam zrobić w tej sytuacji. Za jakieś 2 tygodnie u nas spadnie śnieg, a ja nie mam kurtki, którą sobie zamówiłam na jesień, a za chwilę będzie zima. I nie wiem, co ja mam zrobić w tej sytuacji. No ani prosić o zwrot pieniędzy, ani nie prosić, no bo no nie wiem. Nie wiem. Co ja mam teraz zrobić?
Ale moje jest piękne. Bo ja już zrobiłam to sama. I wiesz, co to jest?
Co?
Statek kite. <laughs> Że już tu ktoś jest tu i ktoś się tu schował. I widzisz tu? To?
Widzę.
Tu ktoś już wziął. No to tu musisz zaznaczyć kółkiem. Tu ktoś wziął. Nie ja. To nie moje. Też kogoś innego.
Czasu na kolorowanie mam naprawdę bardzo mało, więc każda, nawet najmniejsza chwilka jest dla mnie na wagę złota, dlatego przysiadam do tej kolorowanki. Nie wiem, ja już to robię chyba z tydzień, ale codziennie po troszku, po troszku. Przy okazji w dalszym ciągu oglądam film i to jest Potwór, historia Eda Geina. Jestem przy 7. odcinku, bo jak podobnie z kolorowaniem mam bardzo mało czasu na oglądanie, a oglądam go tylko wtedy, kiedy Nadi nie ma w domu, żeby nie słyszała. I od razu Wam pokażę również inny film, który oglądamy z mężem. I to jest dokładnie to. To jest tak superancki serial, że nawet sobie nie wyobrażacie. Uwielbiam go. Nie będę Wam tutaj dawała spoilerów, ale naprawdę jest bardzo fajny. I mam zamiar jeszcze obejrzeć jeden, tylko nie wiem, czy on tutaj jest.
Podobno tak, ale oglądałam w ogóle Platformę 1 i Platforma 2. Świetne te dwa filmy. Ten nigdzie też oglądałam, też jest super, ale tamtego chyba tutaj nie znajdę. Podobno ma tutaj być, ale nie znajdę chyba. W każdym razie, jakbyście potrzebowali fajnego filmu, <laughs> no to fajnego. Moje filmy są w ogóle dziwne i specyficzne. Natomiast właśnie ta Platforma 1, Platforma 2, no jest super, naprawdę. Także takie moje polecajki na dzisiaj. Ja wracam dalej do oglądania tego potwora i koloruję. Co robisz z tymi liściami?
Porządek.
W jakim sensie?
No bo biorę te tu, a te tu.
I co z tego będzie potem?
No, potem można sobie przypiąć na kartkę albo co. Na święta będziemy.
Liście na święta?
No, przypiąć sobie na choinkę albo coś innego.
Upiekłam właśnie ciastka z jakiegoś nowego przepisu. Nie mam pojęcia, czy będą dobre. Są strasznie słone. Za dużo soli chyba wsypałam.
Doszłam do wniosku, że przestanę kupować rzeczy z czyjegoś polecenia, bo jestem strasznie zirytowana. Któryś raz kupiłam coś, bo ktoś mi polecił, że to jest fajne, ktoś z internetu, a potem się okazuje, że to jest jedno wielkie G. I tak samo było z aplikacją. Polecali, widziałam sporo reklam. Dziewczyny tam się wypowiadały, że jest super aplikacja, gdzie tam macie różne przepisy, wybieracie sobie, jaką dietę chcecie mieć, czy chcecie schudnąć, czy chcecie przytyć, czy chcecie po prostu się zdrowo odżywiać, czy chcecie mieć dietę, która będzie po prostu tania, żeby zaoszczędzić na jedzeniu. I oni tam przygotują Wam posiłki, możecie sobie wybierać, ona też liczy kalorie, dodajecie co tam chcecie, albo wrzucacie zdjęcie i po zdjęciu Wam to liczy. No i tam było, jako że aplikacja została stworzona przy pomocy sztucznej inteligencji i że ta sztuczna inteligencja będzie Wam tam pomagała w tej aplikacji ogarniać te wszystkie rzeczy. Ale jak się okazało, ja za to zapłaciłam i ta sztuczna inteligencja miała pomagać w tej aplikacji, a jak się okazuje, to ta sztuczna inteligencja tworzyła te przepisy, czajcie to? I te przepisy były totalnie, totalnie z dupy, bo Na przykład mieliście wypisaną listę składników, a potem było pod spodem, jak to wszystko zrobić i na przykład w liście składników były babeczki, w których było jako jeden składnik awokado, a później w przepisie nie było użytego awokado, tylko było masło, a masła w przepisie tym składnikowym nie było. Albo w ogóle były jakieś najróżniejsze dziwne produkty, których nie da się nigdzie dostać, albo w ogóle produkty były takie, że niektóre nie istniały, jakiś zbiór przypadkowych w ogóle słów. Te przepisy, mam wrażenie, że nie były przez nikogo testowane, tak serio, bo to trochę tak, jakby sztuczna inteligencja wymyśliła sobie jakikolwiek przepis, który nie został w żaden sposób sprawdzony i po prostu zostało to wrzucone. Te przepisy miały złe proporcje, złe w ogóle jakiekolwiek wszystko. Co ja zrobiłam z tych przepisów, to wszystko było obrzydliwe. No same te ciastka. 2 gramy soli do ciastek. I ja zrobiłam według przepisu. I co? Słone. I wszystkie inne przepisy, które przetestowałam, były po prostu obrzydliwe, obrzydliwe. Dlaczego oni każą płacić za aplikację, w której są przepisy po prostu nie wiadomo skąd, wyssane z palca? I powiedzcie mi, jak takie coś można polecać w ogóle? Jak można coś takiego polecać? Ja już nie rozumiem niektórego podejścia tych influencerów, niektórych. Po co wy to polecacie? Jak to jest obrzydliwe? Czy wy w ogóle zrobiliście jakikolwiek przepis tej aplikacji? Bo ja tak. I w życiu bym tego nie poleciła.